Hejka, to kolejna część z terenów z... Nie z Florcią, to mój kot jak coś, tylko z... No już wam przedstawiam osoby. A i ona jest już na Arizonę. Arizona! Obróć się do mnie! Olga, obróć się na mnie! Pokaż Arizonę. Patrzcie, to jest Arizona Clutch Tinker. Ora galop.
O Boże,
Mój kot idzie z nami. Miałam wziąć rękawiczki. Patrzcie, jaki piękny zachód. Dobra. Galop. Przez pasy. Dalej! Oj, Florcja z nami galopuje. Flora nie podłaź pod kopyta. Florcia galopuje. Patrzcie, jakie piękne drzewka.
No, słońce.
W kamerze nie widać tak dobrze jak na żywo.
No, są takie złote.
Florcia! Misiaku, idziesz z nami?
Ja w lesie.
Chodź. Co?
Ten parku
Ona za nami będzie biegła. Spokojnie.
Ale można tu chodzić? Do parku można, tylko nie można chodzić do stajni.
Tak, bo tu ogólnie kiedyś stajnie, bo chodź Flora! Kć, kć, kć.
Jak chcecie, to możecie podać nazwę kanału.
Co? No, yy, to ja mogę pierwsza?
No.
Niebieska.
To e, emotka lista.
Ogólnie teraz wszystkie mówią na Hani kanał.
To małej to podłoga, nie K L T, podłoga, to wszystko z małej i znowu emotka
Nie, bo, nie wiem jeszcze jak się nazywa, może na szorcie wam powiem. O, biegnie. No.
Ja mogę coś powiedzieć, tylko ja nie nagrywam na razie filmów.
lisa. Ja idę pierwsza, czas druga.
No. Patrzcie, jaka piękna ścieżka. I taki piękny las. Leci kotek.
Biega.
Flora się boi. Ogólnie jakbyście pytali, jak to? Czemu? O, Boże. Czemu Alekso się nie boi tego dźwięku? Jakby co, to ma nauszniki wygłuszające. A tak to się boi takiego szelestu, jakiego my słyszymy. Patrzcie, takiego.
Ja się zgubiłam.
Popatrzcie, Flora biega. Mój, moja kotka.
Tak jak Maja wrzuciła na
O Boże, jak Wenus wydupił naprzód. naprzód. Patrzcie, jakie piękne boisko. Tak, w środku lasu boisko. Jedziesz! Kosikiem, bo to pod górę.
Mój już trwa jedenaście minut.
A mój trzy minuty i czterdzieści cztery sekundy.
Ale długie.
Rozstajemy po przerwie. Bardzo długiej.
Tam jedzie chyba.
Chodź tu, Flora.
Ten jakiś tam chyba jedzie.
Nie chce do mnie.
Ale ładny list. Tam chyba jedzie.
O nie! Oliwier plus liście. Słuchajcie, to jest koń, który tak kocha liście. On woli liście niż, niż nie wiem co, niż inne konie, nie?
W sensie, on lubi w tę porę roku liście najbardziej.
Tak, no. On mega kocha liście. W każdą porę roku, najbardziej w jesień.
I on jest bardzo wybredny, bo y, ciężko jest znaleźć takie, ale on,
Tak. Które mu będą smakować, nie?
on lubi tylko zielone głównie.
Tak, no, takie o na przykład. Tutaj, o, tutaj jest zielony liść. Jak ty szybko <laughs> idziesz. Nie nadążę pokazywać. O, patrzcie, znów mój kotoj.
Cześć Klara. Idę do Mai.
Galop!
I ogólnie będziemy jeszcze dłużej po parku chodzić.
Arizona, nie wyprzedzaj!
Nie, nie idziemy tamtędy, obok ten, nie, tylko będziemy szli jeszcze w drugą stronę parku.
Tak.
No zaraz będzie przeświat Michał.
Flora, nadążaj, mój kotoju. O nie, Maja, Maja, dawaj na krosik! Flora, wejdź! Jak się ona pożyła. Żebyś miała siłę na kros. O, już widzę. Oliwier! Dawaj! Wydarcie się. Mm. Flora za mną biegnie. Patrzcie, jaki fajny krosik. Dobra, teraz ja. Hop. Ej, dobra, uciekamy znów Oliwierowi.
Ono tam jest, ona goni galopem.
A nie, to Oliwier!
Chyba wczoraj ten,
Patrzcie, jedzie Oliwier.
Ej, zobaczcie, drąga. Flora tam miała, chyba się zgubiła.
Chyba nie mogła nas znaleźć.
Ej, zobaczcie.
O, chodź, maluszku. Chodź.
Flora się chyba nie mogła nas znaleźć, bo miała ten.
Nie mogła nas znaleźć, biedna. Się zestresowała. Nie, ojeju.
To pewnie przez ten galop, ale będzie dużo galopów.
No, będziesz musiała też się spisać galopem.
Ogólnie to...
Na razie sępem idziemy. Patrzcie, Flora też idzie sępem.
Ogólnie to będzie ten teren, bo niedługo będę musiał wracać do domu.
No, patrzcie, jaki piękny.
Za... Ja tak samo. Ja za... Już dawno <coughs> do domu, ale nie można opuścić terenu. Dawaj, Kasi.
Ale fajny prost i zarąbisty. Chodź, Flora, za nami, ty się nie bój, bo ty się zaraz zgubisz. Ja muszę oczywiście iść w tyle, patrzcie, ona idzie przodem. A ja muszę iść tyłem, żeby pilnować, czy ona się nie zgubi mi. Florka, kić, kić, kić. Tylko mi potem yy, nie miał, że ty się zgubiłaś. Flora! Kić, kić. Dobra, ona sobie poradzi. To łatwo jest zobaczyć. Patrzcie, wracamy znów do tego miejsca. W ogóle to są takie ścieżki, więc się nie zgubimy. Dobra, to na tyle w tym odcinku, więc pa pa!